Jakie korzyści podatkowe daje estoński C I T? dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest kolejnym rokiem popularności estońskiego C I T jako formy opodatkowania spółek. Pytają o niego klienci, księgowi, a nawet ci przedsiębiorcy, którzy dopiero mają zamiar założyć swoją spółkę lub się w nią przekształcić. Co decyduje o popularności estońskiego C I T? Są co najmniej dwa argumenty. Po pierwsze, ta forma opodatkowania pozwala na odroczenie momentu zapłaty podatku do chwili wypłaty zysku do udziałowców, a zatem spółka stosująca estoński C I T nie musi płacić w ogóle zaliczek na C I T, dzięki czemu jest w stanie znacząco poprawić swoją płynność finansową. Po drugie, opodatkowanie spółki na estońskim C I T jest niższe niż w przypadku zasad ogólnych. Spółki stosujące to rozwiązanie nie muszą płacić dziewięć lub dziewiętnaście procent podatku od dochodu, a następnie dziewiętnaście procent od wypłat zysku, czyli w sumie dwadzieścia sześć lub trzydzieści cztery, lecz jedynie łącznie dwadzieścia lub dwadzieścia pięć procent. Nie zapominajmy przy tym, że estoński C I T w gruncie rzeczy nie wyklucza innych sposobów na wypłaty zysków ze spółki z o o, takich jak najem, fakturowanie, powołanie, diety czy artykuł sto siedemdziesiąty szósty K S H, a więc efektywne opodatkowanie może być jeszcze niższe. Zaobserwuj mój profil, żeby dowiedzieć się więcej o estońskim C I T.